Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście ja, czyli Bartulo. Dziś sobie zagramy w Minecrafta.
What?
W tryb... Dobra, nie ten przycisk. <laughs> Tryb, w którym trzeba, be... trzeba po prostu brać kawałek świata, znaczy mapki i zjadamy sobie i tak sobie ekspimy postać. Yy, nie wiem, na czym to polega mniej więcej, bo dopiero co wbiłem, od razu włączyłem nagrywanie, żeby wiecie, żeby cały czas, żeby było od początku, żebym nie wiedział, o co w tej grze chodzi. Tu mamy jakiś sklep, maksymalny rozmiar, prędkość chodzenia. Aha, czyli tutaj sobie kupujemy wzrost. Na początku w ogóle rzuciłem w jakąś po- większą postać, w jednego gracza, klockę można powiedzieć, i, i mu odjęło tam H P, ale jako że był większy, złapał mnie i mnie zjadł. Więc jak widzimy, nie tylko, no nie tylko tą ziemię, te bloki można jeść, ale też graczy, jeśli ktoś jest większy. No i dobra, tutaj sobie ekspimy. Na, na razie mamy mapę dżungla. Ona się zmienia co jakiś czas. No, z, jak widzicie tutaj ile czasu zostało do zmiany mapy. No jak na razie jest dobrze. Nie wiem, czy z, w zależności od czego, czy na przykład więcej punktów dostanę. O. Właśnie ta, właśnie, właśnie ta osoba mnie zjadła. Ej, jak widzimy, czy mi... Osiągnę dotknie, aby sprzedać. A, do... O nie! To to w tym chodzi, dobra. Co to jest? A co to, gotowy? Aha, dobra, można sobie... Polub grę, join... A, dobra, nie będziemy teraz tego robić. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować ten kanał i zostawić łapeczkę w górę. No i możecie komentarz, ja tam czytam komentarze. Spróbujemy mniejszego, mniejszą postać zjeść. Zobaczymy, czy, czy nam się uda. Dobra, idziemy do niego, zobaczymy, czy go złapiemy. No i... Jak on mnie wtedy złapał? O, dobra, mam pomysł. Dobra, może trafimy? Aha, dobra, zmiany, zmiana mapy. A rzucimy sobie. Ojej. <laughs> Ja nie, ja nie mam pojęcia, jak mnie wtedy ta osoba złapała. O, mamy pieniążki. Dobra, zobaczmy, czy na sklepie można coś kupić. Nie, bo mam dwieście czterdzieści dopiero.
Dobra, na razie będziemy ekspić. Jest, udało się! Dobra. Ciekawe, czy coś dostanę za to. Tak jest! Udało się, ale czy coś dostałem za to? O, jakiś mały gościu mnie próbuje. Weź, typie. Ej, wziął i zjadła, nie! Ej, zaczynam od zera. Dobra, i następnym razem będę wiedział. Ona idzie w moją stronę? Patrzcie, co... Patrzcie, ile ona bierze w ogóle. Pawia jeszcze jakąś osobę. Dobra, będę pamiętał, żeby gdzieś się schować. On chce chyba mnie... A nie, myślałem, że chce mnie zaatakować. Ale dobra, nie, w sumie nie skupiłem się, czy dostałem ja- jakiś punkt za to, że pokonałem jedną osobę. Dobra, schowamy się tutaj, będziemy sobie jeść. Bo to chyba czym jestem większy, tym większe zadaję obrażenia. Patrzcie, jaka góra w ziemi. Ona chyba na mnie czyha, tak szczerze wam powiem. O, Super Cat Gamer. Nawet nie próbuj. O, dobra. Zostaw mnie. Strefa bitwy się nazywa mapa. O, gotowy, zobaczmy. Dobra, kolejne trzysta dolców. Yy, możemy coś ulepszyć, nie, bo mam za mało. Możecie też mi trochę wybaczyć, nie wiem co mówić, bo dawno wyszedłem z sprawy, jeśli chodzi o nagrywanie, bo dawno tego w ogóle nie robiłem. Dobra, uda nam się. Nie, dobra, odsuń się ty kocie. Dobra, dotknij, aby sprzedać. Dobra, jest.
Dobra, możemy kupić ulepszenie. Dobra, tak. Ale zobaczmy, czy coś jeszcze. Prędkość chodzenia, to nie wiem, to się nie liczy. Dla mnie. Znaczy, ogólnie przyda się, jakbym taki był wielki i wolno chodził. O, dobra, nowa mapa, ale najlepiej by było jak spadamy, je. Ale najlepiej by było... W- właśnie zobaczcie, ona zjada troszeczkę... Zjada trochę. Ona się chyba uwzięła na tego typa. Zjada trochę i już się robi duża. Ty, ja mam pomysł, może rzucę stąd. Trafię? Nie, nie trafiłem. Dobra. O nie, dobra, spadłem w jakiś... Do wulkanu chyba, albo do jakiejś jaskini, ale w sumie dobra, tu jesteśmy bezpieczni jak na razie. Chyba że ona się dorwie do tej skały, do, do, ja nie wiem, co, co to był, wulkan, skała, góra jakaś. Dobra, uznajmy, że do tej góry, no to mnie znajdzie. Ej, w sumie możemy wykopać tunel. Chyba. Pewnie słychać na mikrofonie my, moją myszkę. Ej, ciężko trochę wykopać ten dół. No i jak nam celuje jeszcze w ziemię. Albo nawet nie mogę. No dobra, będziemy sobie tutaj na spokojnie jeść. Chociaż w sumie w tą ścianę chyba będzie lepiej. No jakbyśmy byli tacy więksi, byśmy brali więcej do jedzenia, to by było łatwo przebić się przez ten mur. Ej, ale teraz ciężko się nabija to. Zobaczmy, czy coś w sklepie mamy, yy, coś fajnego. Co to? Natychmiastowy maksymalny rozmiar. Natychmiast dorastaj do maksymalnego rozmiaru kupić. A dobra, to jest za robuxy. Myślałem, że za te monety nie zauważyłem nawet. Hm. Dobra, jemy, jemy. O, mamy punkt. A może jakieś przeoczyłem? Nie, no chyba nie. O, dobra, przebijemy się przez, przez tą górę. Zobaczymy w ogóle, co to było. Uwolnijcie mnie. Ej, dobra, nie mogę wziąć. Ej, co jest? Ale on dziwnie chodzi teraz. Dobra. A bo mam pomysł, rzucę może, może... Nie, myślałem, że się zepsuje. A zobaczmy. Nie, nie zrobiłem dziury niestety. Dobra.
O, oddalę. No, to była góra. Ale w sumie możemy zostać w tej górze. Wiecie czemu? Bo pewnie tam ta typiara co była to... O, dobra, mamy kolejne yy, pudełko. No i kolejny pieniążek. Bo nas zaraz zaatakuje i stracimy wszystko, co mieliśmy. A to nie będzie fajne. Że tyle zbieraliśmy, a ona nas zniszczy, bo ma większy level czy cokolwiek. Albo ulepszenie. Ej, a jak będę taki już większy niż ta, ten obszar, to co się stanie? Zbaguje się czy coś? Patrzcie. Dobra, chyba możemy tutaj stać. A dobra, dotknij, żeby sprzedać. O, mamy. Ej, a tu... Dobra, przekopaliśmy się jeszcze niżej. O nie, ona tu już była! Dobra, mamy coś. Yy... Dobra, możemy uaktual... uaktualnić. Możemy zaktualizować. Ej, dobra. Tutaj co, to są łóżka jakieś? Ktoś se chyba tutaj zrobił bazę jakąś. No nieźle. Ninja Team Play. O dobra, zaraz widzimy zmiana mapy. O dobra, ona była. Domek jakiś. No jakieś miasteczko. Ej, ona się znowu stała duża. A zrzucę. Pyk! O nie, ona to zobaczyła! Nie! Nie no, tego Hulka nigdy nie pokonamy. O, patrzcie, patrzcie. I rzuca. Fuu. A czemu mną nie rzuciła, tylko zjadła? To jest niesprawiedliwe. Dobra, udało się. Minus czterdzieści cztery... Nie, H P to było. Ale czy coś dostaliśmy? Nadal nie zauważyłem, czy coś dostaliśmy za to. Gdzie on poszedł? Nie, na łatwego killa nie dostaniesz. O nie, on nam ucieknie. Dobra, mordo. Dobra, będziemy walczyć z tym większym. O, dostałem.
Nie rzucaj we mnie, tylko w nią. Dobra, nie trafiłem. No i dobra, chciałeś to masz. Jak on mnie trafił? Dobra, myślę, że wam się taki odcinek spodobał. Nie zapomnijcie o łapce w górze, subskrypcję, czekajcie na więcej. Ja się z wami żegnam. Siemaneczko.